Czym jest dla Ciebie Facebook? Pochłaniaczem czasu? Sposobem na poglądactwo? A może widzisz w nim potencjał, potencjał na bilet, a raczej paszport do Twojego sukcesu? Zatrudnij swój talent i popatrz na Facebook jako klucz do osiągnięcia przedsiębiorczego sukcesu. Nawet jeżeli nie chcesz być w społecznościówkach, w mediach społecznościowych, to nie znaczy, że one nie są Ci potrzebne. Ja coś o tym wiem. Nazywam się Paulina Palian i to ja stworzyłam Babski Londyn. Razem z Katarzyną Brzychcy, tą z Emigracja jest kobietą, zapraszam właśnie Ciebie już w środę, dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej czasu polskiego albo o dwudziestej w Wielkiej Brytanii. O czym będzie? O tym, jak stworzyć swój profil, o tym, jak stworzyć profil Twojego biznesu, tak zwany page, ale również to może być page dla Twojego hobby. Jak hobby, czyli Twój talent, zmienić na kasę? Jakie są grupy, jakie są rodzaje grupy, po co jest Ci grupa i czy to na pewno grupa jest odpowiednim sposobem komunikacji Tobie, Twojej, z Twoim potencjalnym klientem. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że w chwili obecnej, w dwa tysiące szesnastym roku, najbardziej efektywna jest reklama na Facebooku? Chcemy powiedzieć Ci o tym, ja i Katarzyna Brzychcy, przez godzinę bezpłatny webinar Zatrudnij swój talent. Facebook biletem do sukcesu. Ja coś o tym wiem. Stworzyłam Babski Londyn. Kasia Brzychcy z Kopenhagi stworzyła Emigracja jest kobietą. Tylko ja, Ty, webinar i kobiety przedsiębiorcze mówiące po polsku w całej Europie i na całym świecie. Bądź z nami. Pozdrawiam Cię ja z Londynu, Paulina Palian, Babski Londyn. Miłego dnia.